W pierwszym odcinku shoppingu mam dwa nowe petki, no i się bardzo z nich cieszę, no bo to jest mój pierwszy ogólnie odcinek, rozpakowanie nowych petków. Dobrze, tu takie mam petki, jeszcze nie pokażę wam. No pokażę wam, jakie bym dokładnie mieć, pokażę wam, jakie bym chciała mieć. Ja bym chciała mieć tego i tego. No dobra, to zaczynajmy otwierać. Dobra, pierwszy to jest taki motylek. Dobrze, to możemy już ją, i nam nazwę Diana. Dobrze, możemy już ją otwierać. Kurczę, nie wzięłam nożyczek.
Ej, no nie! Się jeździć, tylko jak nikt nie patrzy, to jaki to ma sens?
Czekajcie. Poczekajcie chwilę. Dobrze, już jestem.
Mogłam sobie równie dobrze zażyczyć deszczu na
Teraz mogę już ją, bo nożyczki zapomniałam.
które wieczór robimy na śniadanie.
Dobrze. Tutaj mamy...
Proszę!
Tu mamy...
Właśnie, jak chcecie coś uzyskać, chcemy jeść!
Tu
Przecież pod presją lepiej pracujesz. Chciałem tylko zażuć.
Ale miałeś posolić Zmrozić mięso.
mamy jakieś ostrzeżenia, ale najważniejszy jest petek. Taki motylek.
Co z tego, że będzie idealne? Przynajmniej zjemy wspólnie posiłek.
Dobrze.
Coś się pali. O, to ty wypaliłaś troll dziurę w głowie. Ej, nie wróć, zupa się przypala, bo się rozproszyłem.
Dobrze.
Spokojnie, w razie pożaru trzeba paść na podłogę i się tarzać.
Dobra!
Co jest? Niech ktoś przyniesie koc!
Zostaw to mnie!
Dobrze, czekajcie, bo to gumka.
Gumball, łap obrus!
Czekajcie.
Gorzej! Ja się tym zajmę!
Czekajcie. Dobrze i już jest.
W tej chwili zadałam sobie pytanie,
Mamy petka.
co poszło nie tak?
Jest petek.
No tak, to się zaczęło, gdy poznałam jego.
Jezu, jak on śliczny. Śliczny, to jest moje marzenie, najprawdziwsze marzonko.
Rodzicami na
Piękny on jest.
Nicole, musimy porozmawiać o twoich ocenach. Ale ja mam same celujące.
Piękny.
Nie tu, w rubryce płeć. To znaczy, że jestem dziewczyną.
Super jest, dobrze.
Ale to nie jest żadna wymówka.
No dobra. Drugi pet shop. Uwaga, to jest taki słodki krabiszon.
Robimy? Ile jeszcze pozostało?
Tak, on jest bardzo fajny.
To zabieram.
53 minuty do zakończenia.
To jest, i ja go nazwę Juliet.
Minut do otrzymania dyplomu magistra prawa 763 470 typowo ze sławnym chirurgiem.
Taka fajna Julietka. To będzie Juliet.
Wystarczy mi czas do turnieju.
5 minut, jak chcesz zdążyć.
No i tak, możemy już tego krabka otwierać.
I pamiętaj! Wiem, ja też cię kocham. Chciałam powiedzieć, że drugie miejsce to pierwsze miejsce nieudaczników, ale tak też.
Czekajcie. Otwieramy naszego petka. Dobrze.
Tu znowu jakieś ostrzeżenia. Tak, ostrzeżenia głupie.
Pięknie, cały dzień mi to zajęło, ale robota zrobiona.
Tak, to są jakieś głupie ostrzeżenia, tak. Teraz najważniejszy petek! Dobrze, możemy już go otwierać.
Hej, dziewczyno, nie musisz tak pędzić. Mnie się nigdzie nie śpieszy.
Dobrze, mogę.
Natura jest moim doktorem! Uścisk na receptę!
Czekajcie. Dobrze. O.
Wtedy zdałam sobie sprawę, że się zgubiłam.
Dzień dobry!
I zobaczyłam jego.
Dobrze.
Możesz mi pomóc?
Dobrze, jest. Taki pytyk. No i jest nasz ulubiony krabisz.
To była ta chwila. A gdybym nie skręciła w prawo, gdzie byłabym teraz?
Jest to krabiszon. Bardzo fajny, bardzo mi się on, ten pytek bardzo, bardzo podoba. No i to będzie Juliet. To są moje dwa nowe petki. To jest Diana, a to jest Juliet. No to widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!
Dobrze, zapomniałam.